Cześć! W dniu dzisiejszym na oficjalnej stronie Farminga pojawił się nowy wpis i tym razem stało się coś, czego oczekiwałem i czego życzyłbym sobie w farmingu, a mianowicie odnoszę się tutaj do mojego poprzedniego odcinka, w którym zaznaczałem, że fajnie byłoby, gdyby coś z Hof Bergmann albo coś na kształt Hof Bergmann pojawiło się w grze. No i zobaczcie, pobożne życzenia czasami się sprawdzają. Otóż do nowego farminga trafi nic innego jak coś na pokrój produkcji łańcucha dostaw, przetwórstwa, jak zwał, tak zwał. Tutaj zostało to nazwane jako łańcuch produkcyjny, więc może przejdźmy najpierw do tego, co zostało umieszczone na stronie. Rozpocznij łańcuchy dostaw produkcyjne w Farming Simulator 22 i nie poprzestawaj na sprzedaży pszenicy po żniwach. Zamiast tego dostarcz ją do młyna zbożowego, aby została przetworzona na drobną mąkę i dostarczona do lokalnej piekarni. Potem zdecyduj, co z nią zrobią. Co dokładnie jest nowe? W Farming Simulator 22 pojawiło się wiele nowych typów budynków, podczas gdy niektóre z nich są już rozmieszczone na nowych mapach i gotowe do przyjęcia Twoich towarów do dalszej obróbki, możesz je również zbudować samemu, czyniąc z nich swój biznes, aby rozwinąć swoją działalność rolniczą. Ponieważ funkcja ta jest wciąż w fazie rozwoju, nie pokażemy Wam dzisiaj wszystkiego. Jednym z biznesów będących częścią łańcucha produkcyjnego jest piekarnia. Jeśli chcesz generować przychody z pysznych ciastek lub puszystego chleba, musisz dostarczyć im mąkę, cukier i masło, a także inne składniki. Aby je zdobyć, musisz odwiedzić inne ogniwo łańcucha, takie jak młyn zbożowy, mleczarnia czy cukrownia. To, w jaki sposób przewieziesz jeden surowiec z jednego punktu do drugiego, zależy od Ciebie. Albo przewieziesz go sam, jeśli Twoje gospodarstwo rolne jest w stanie poradzić sobie z transportem towarów, albo pozwolisz, aby to one zajęły się transportem, oczywiście za opłatą. Na przykład w przypadku młyna zbożowego lub cukrowni możesz zdecydować, czy sam przewieziesz przetworzone towary do następnego ogniwa łańcucha, czy też dostarczą je młyny. Również w przypadku piekarni możesz zdecydować, czy sprzedajesz wyprodukowane towary bezpośrednio, czy też rozprowadzasz w lokalnym supermarkecie, restauracji lub na targu rolnym, aby wygenerować jeszcze większy dochód. W ten czy inny sposób, jeśli sprzedajesz kosze pełne świeżo pieczonego chleba, a nie tylko zebraną pszenicę, zarobisz więcej pieniędzy. Zwłaszcza, że nie tylko masz różne opcje na to, co produkować, ale można rozpocząć kilka produkcji naraz. Upewnij się tylko, że zapewnisz niezbędne zasoby, aby utrzymać produkcję. Wkrótce zajmiemy się bardziej szczegółowo łańcuchami dostaw w Farming Simulator 22. Ponadto, jeśli jeszcze nie zaznaczyłeś tego w swoim kalendarzu, nie powinieneś przegapić tegorocznego FarmConu. Od 21 do 23 lipca będziemy transmitować codziennie, prezentując Wam wiele nowości na temat gry. Możesz oglądać to za darmo na naszym oficjalnym kanale Farming Simulator na Twitchu.
A więc słuchajcie, no dzieje się w końcu coś ciekawego pod kątem nowego farminga. Poniekąd ja wiem, że większość ludzi oczekiwała gleby 3D, ale może dajmy sobie z nią spokój, bo to już się robi taki trochę mem związany z farmingiem, więc odpuśćmy to. Skupmy się na tym, co dzisiaj zostało powiedziane, a więc w końcu będzie, że tak powiem, co robić, bo część budynków będzie stała, część budynków będzie można postawić. Ciekawe, czy ten łańcuch dostaw będzie w jakiś sposób powiązany, widoczny, czy pojawi się jakaś opcja w menu, która będzie pokazywała, co gdzie jeszcze trzeba dostarczyć, w jakiej ilości, żeby coś tam zostało wyprodukowane. Ciekawą opcją będzie też to, gdzie będzie można to sprzedać, czyli pojawi się też jakiś element tego, żeby po tej mapie się poruszać i mieć po co się po niej poruszać. To mówię tutaj w sensie, żeby coś odwieźć, sprzedać z zyskiem. Więc słuchajcie, wszystko idzie w dobrą stronę. Mam tylko nadzieję, że na tym nie poprzestaną, że pojawi się jeszcze coś pod kątem sadownictwa, jakieś warzywa, owoce. Mam taką cichą nadzieję, że skoro idą w tą stronę, że będziemy dostarczać rzepak czy słoneczniki po to, żeby wyprodukować olej, czy mleko na masło i tak dalej, i tak dalej, to być może też pójdą w tą stronę, że będzie to sadownictwo i będziemy mieli jakieś tam jeszcze dodatkowe przetwory, które w jakiś tam sposób wpłyną na dochody. Będzie też można się rozwijać w taki sposób, jaki będziecie chcieli. Farming się w tym momencie zaczyna stawać taką grą troszeczkę bardziej ekonomiczną, czyli idziemy w tą stronę, w którą ja zawsze chciałbym, żeby farming poszedł, czyli w stronę takiego miksa farminga i farm managera. Więc tutaj to zaczyna, że tak powiem, dobrze współpracować. No już myślę, że w sferze marzeń jest kwestia, żeby gdzieś tam pojawiły się rodzaje bydła mlecznego i mięsnego, gdzie to przetwórstwo pójdzie też w stronę gdzieś tam tych przetworów różnego rodzaju związanych z tą produkcją mięsną, ale to tutaj już tak tylko w kwestii takiej dywagacji. Słuchajcie, pojawiły się też nowe screeny, ale o tym w następnym odcinku. Dzisiaj się, że tak powiem, czasowo nie wyrobię, więc do następnego odcinka, w którym zajmiemy się screenami, bo troszeczkę ciekawych informacji na tych screenach również tam wypatrzyłem. Dzięki, na razie, cześć.